Cześć, z tej strony Dewu, witam w kolejnym odcinku serii Pierwsza Emka. Dzisiaj ELC Even 90, czołg lekki francuski 8 tieru. Jak widzicie, losowanie bardzo fajne, bo szóste tiery. Tym czołgiem rzadko się takie tiery gra. Mapa Redshire w trybie szturmu. Bronimy bazy. Jadę tutaj do krzaczka coś zaświecić, może coś się może uda wyspotować. Tu fałeczka, tu będę chyba próbował w nią strzelać, testować, czy się świecę. No jak widzicie, się nie świecę, ten czołg ma bardzo dobry kamuflaż, ponieważ jest mały i trzyma magazynek na 3 pestki. Ogólnie czołg trudny do wykrycia, jednak to, że jest mały, to też ma swoje minusy, bo jest bardzo narażony na taranowanie, zwłaszcza przez inne lighty. Tutaj się cofam, bo ten Crusader na pewno mnie zaświeci. A tutaj łatwo, łatwo, łatwo zebrać. Pojawia się po lewej AMX. Tu będę próbował w niego strzelać, żeby nie zajął tamtej miejscówki. I tutaj pierwszym strzałem pięknie go wysadziłem. Tu pojawia się nam jeszcze Su. Celuje we mnie, więc szybkie dwa strzały i uciekam od niego. Ogólnie już mam 1900 obrażeń, więc no bitewka zaczęła się dla mnie fantastycznie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Tu kolejny krzaczek. Ogólnie tutaj starałem się w tej bitwie coś spotować, a jak miałem już przeładowany magazynek, to wykorzystać szybko trzy pestki, przeładować i tak sobie właśnie grałem. Tu Crusader, więc na pewno mnie też zaświeci z tego krzaka, więc uciekam, żeby nie dostać. Jeszcze artyleria próbowała coś strzelić znowu, podjeżdżam do krzaczka, ale znowu mnie tutaj przy próbie podjazdu Crusader wyświecił. Tu jeszcze cofając się będę chciał mu wsadzić trzy pestki. Tu jeszcze myślałem, że go trzecią dosięgnę, jednak się nie udało. I znowu przeładowujemy, więc przemieszczamy się, żeby nie dostać niepotrzebnej pestki, zwłaszcza od arty, która jak widzicie próbowała tutaj strzelać. Jest 4 do 3, w HPK-ach praktycznie porówno. I tu będę starał się chyba wykończyć tego Crusadera, żeby nas tutaj już nie świecił. I się udaje. Drugi frag na moim koncie, 2600 obrażeń. Tym razem mnie nie wyświecił. No tutaj kamuflaż na tym czołgu robi robotę. Znowu do krzaczka, czekam, aż się przeładuje.
Tu po prawej stronie ładnie T28 stał bokiem. Ogólnie działo na takiej odległości nie jest zbyt celne, więc snajpienie nim to nie jest zbyt dobry pomysł. Lepiej na blisko grać. Jak przeciwnik na nas nie patrzy, wtedy trzeba szukać swojej szansy. I tutaj emeczka wyświeciła mnie, ponieważ wyjechałem trochę z krzaka. Tu szybkie... A, myślę, że jeszcze jedno wsadziłem, ale nie. Jedna pestka i będę chyba jechał po niego, żeby wsadzić pozostałe dwie. Tu w międzyczasie miałem nadzieję, że ktoś go jeszcze trafi i będę mógł go dobić, robiąc fraga. I tu pierwsza pestka, udaje się, że ktoś go trafił i kończę T3485M. Trzeci frag na moim koncie 6 do 5, 2600 prowadzimy w HP-kach, więc tutaj wrogowie muszą atakować, my musimy się tylko bronić, więc mamy przewagę i w czołgach, i w HP-kach. Tu jechałem, czekałem aż się przeładuje i jechałem skończyć tą fałkę. Jeszcze arta się wyświeciła. O, znalazłem tą fałeczkę. No, trzeba uważać tym evenem na takie różne potrącenia, bo tak jak mówiłem, czołg jest dość lekki, więc jest wrażliwy na takie taranowania. Tu jeszcze asysta wpadła po wyświeconym Su-8 po arcie. No i tu zauważyłem, że Patriot jest na kapie, więc moja pierwsza myśl była taka, że skoro stamtąd się nie ruszy, to pewnie jest AFK. Wyświeciłem też artę. No i jak widzicie, Patriot nie rusza się, więc postanowiłem, że plan miałem taki, żeby ogólnie skończyć artę i zająć się tym Patriotem. Ale niestety w artę nie trafiłem, a Patriot nagle się obudził, więc trzeba było szybko <laughs> uciekać. Dość zabawna sytuacja. Na szczęście tutaj mnie nie trafia. No, jak widzicie też o murki ten czołg bardzo słabo przejeżdża, praktycznie wytrącana jest prędkość do zera, więc na to też trzeba zwracać uwagę. Tutaj staram się między budynkami uciekać od tego Patriota. Jak się przeładuje, miałem w planie, żeby tą artę skończyć, zrobić kolejnego fraga piątego. I udaje się na ślepo artę skończyć. Tutaj z lewej musiałem uważać też na to Su. 5 fragów. Będę chciał tutaj zrobić specjalistę, ponieważ była na to szansa. No, na Radleya raczej już nie liczyłem. Patriot tam ucieka, ja czekam, aż mi się działo przeładuje. Schowam się tutaj do krzaczka. Patriot bokiem, dostał parę strzałów od naszych, więc tutaj liczyłem na fraga. Będę się starał tutaj celować w tył.
Ale niestety go nie trafiam. Z damage'em, tutaj dopiero drugi strzał z damage'em, więc teraz plan był taki, że przeładuję i pojadę po to SU. 4200 obrażeń, 5 fragów, więc tutaj już bitewka bardzo fajna. Prawie ponad 1000 po asyście, więc już wynik bardzo dobry. Tutaj to była pierwsza bitwa, jaką grałem tego dnia, więc no też nie ukrywajmy, są święta, jest świąteczna atmosfera, więc tutaj liczyłem na fajny zarobek. I tu dość zabawna sytuacja. No, pierwszy rykoszet <laughs> i drugi rykoszet. Tu celowałem na auto-aimie, więc mogłem celować, jak ten SU był tyłem, mogłem celować normalnie, a nie polegać na auto-aimie. To jeszcze zahaczyłem o skałkę. Za bardzo się rozochociłem na to SU. Na szczęście on nie jest zbyt szybki, więc mogłem mu spokojnie uciec, nawet tam wcześniej zawadzając o skałkę. Tu jeszcze nasza arta go tam męczy. Zniknąłem, więc jadę z drugiej strony. Znaczy wracam z tej samej, ale wcześniej zamarkowałem, że jadę z innej strony. I jak widzicie, SU się dał troszkę nabrać, ale już był odwrócony do mnie. Tutaj szybki wyjazd, szybka pestka. No i tu czekałem, co SU zrobi. Jedzie tutaj, czyli będzie z góry, więc tutaj będę próbował go zgęsić. Udaje się go postawić na gąsce. I kończę, robię szóstego fraga, prawie 5000 obrażeń, ponad 1000 po asyście, więc przejdźmy teraz do screenów. A screeny prezentują się następująco. Pierwszy as pancerny na ELC Evenie, pierwsza biegłość też wpadła, ponadto zrobiłem duży kaliber, specjalistę i snajpera. Jak widzicie, 4900 obrażeń, 1100 ponad po asyście, 6 fragów, wynik expa 1628, no i zarobek prawie 350, prawie ponad 350 tysięcy kredytów, więc bardzo fajnie. To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Zapraszam do oglądania kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć.